Zapraszam do subskrybowania kanału, komentarzy, łapek w górę. Dojeżdżamy do pięciu tysięcy subów, więc jak osiągniemy ten pułap, naprawdę będę bardzo, ale to bardzo przeszczęśliwy. Jeżeli zastanawia Was, kim jest ten zadymiarz, którego mam tu na tapecie w lobby, to ten film śpieszy Wam z odpowiedzią. To jest kiełek. Kiełek w postaci rubinowego księcia. Tak, ma taki tutaj skin. Jest też tropikalny kiełek, też bardzo fajny. Jest też zwykły kiełek, równie spoko, ale kiełek w postaci rubinowego księcia jest po prostu przecudowną postacią. Więc jeżeli zastanawiacie się, jak gra się tym zadymiarzem, czy jest warty, czy jest godzien, zapraszam do lektury tego filmu. Jedziemy ze starciem solo. Więc tak, czekamy na graczy, znaleziono graczy i jedziemy tutaj powoluśku, pomaluśku, jedziemy z naszym kiełkiem. Jesteśmy w górnej partii lobby, co oznacza, że mamy jakieś szanse. Jeżeli nie wiecie, jaki on ma atak, on ma właśnie taki atak, to jest taki przerzucacz, tak? O, ktoś jest A F K, <laughs> ktoś jest A F K. E, dobra, to był mój frag, to był mój frag, to był, zabrałeś mi fraga, dzięki ci, w porządku jesteś. Ale dobra, zbieramy power cube. On ma taki atak, że przerzuca, przerzuca te swoje nasiona, te nasiona, czy dobra, no tutaj to troszkę inaczej wygląda, tak? Nie będę tutaj, e, no, że się tak wyrażę, ściemniał. W oryginale to on tam rzuca jakieś nasiona i te nasiona e, idą sobie dalej. No, no, no. Jo, nie, Lola! Ja! Ja, dobra, nie wyszło, nie pykło, bardzo chciałem wam pokazać, jak się nim gra. Wyszło jak zawsze. Dobra, jedziemy jeszcze raz, zagraj ponownie. Za bardzo skupiłem się na Willow, gdzie podeszła mnie Lola. Ale dobra, gramy dalej, jedziemy dalej kiełkiem. On przerzuca to, co, to czym on rzuci. O, ho, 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 będzie ciężko. To, czym on rzuci, idzie dalej. Jak napotka na jakąś przeszkodę, to wybucha. E, jak nie napotka, to po jakimś czasie wybucha samo. Tutaj <laughs> nie, poko, poko. Ja, to się zakręciłem. Wiecie co? Dobra. Powiem tak, tutaj na tym kiełku mam klasę jedenastą, więc kiwie tak na dobrą sprawę, na kogo ja trafię. Zagrajmy jeszcze raz, zobaczymy, co tu się trafi. Eee, z kogo witam, kogo goszczę, naprzeciwko kogo stanę. Jestem trzeci od początku, Willow, ta nowa zadymiara, perkusistka zespołu heavy metalowego, a jak sobie w ogóle Co myślicie o nowej zadymiarze? No powstała tam jakaś tam perkusistka, atak dosyć ciekawy, idący najpierw w przód, potem... Nie, <laughs> najpierw w przód, potem w tył, taki trochę jak bumerang. O, no nie wierzę, nie wierzę, zobaczcie, skitrał się i czekał, skitrał się i czekał, jak ja nie lubię takich ludzi. Dobra, wiecie co, odpuśćmy sobie może starcie solo, zagrajmy, wiecie co, w napadzie, zobaczmy jak kiełek sprawdzi się w napadzie, napadnijmy na kogoś, bo tutaj ewidentnie nam nie idzie. No ale sami widzicie, jak tym zadymiarzem e, wygląda gra. To jest takie typowe wsparcie, dosyć fajne w jakimś teamplayu, no ruszy się, e, dosyć fajne w teamplayu, bo jeden na jeden to po prostu, no sorry, sorry Gregory, sorry, ale to w jeden na jeden to po prostu nie ma sensu. Ej, wiecie co ciekawe, jak się sprawdzi na tą mapę. Doleci, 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 dej, dolatuje, <laughs> haha, jego atak dolatuje, ale czad, ale czad, dolatuje atak kiełka. Dobra, wiecie co, na tą mapę na napad to jak najbardziej się sprawdzi, jak najbardziej się sprawdzi e, właśnie zadymiarz o imieniu Kiełek. I tutaj jestem naprawdę w ciężkim, ale to ciężkim szoku, że atak kiełka dolatuje tutaj do sejfu i to jest jak najbardziej okej. Te obrażenia, co zadałem, te sześćdziesiąt parę procent, czyli te, te, te trzydzieści parę, to byłem ja, <laughs> Mikaty, grający kiełkiem. Okej, dobra, naprawdę fajnie, no to jest naprawdę super wiadomość, że jednak on coś do czegoś tu się nada. Pach, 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 dobra, nieważne. <laughs> Wystarczy usta usta ustawić się za tym czymś. E, o, ty nie, nie, ja cię tu muszę dorwać, ja cię tu muszę dorwać. Splash damage. Patrzcie, dobra. Mamy Barleya, mamy no, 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 ja. Dobra, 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 dobra. No, nie, nie, nie jest łatwo nim tutaj. Eee... Benz. Dobra, zastawiłem się, więc on mi tam nie podejdzie. Wszystkie trzy strzały idą w... Dobra, fajnie, coś tam podziałałem. trzydzieści dwa procent zostało na sejfie. Powiem wam szczerze, na ten tryb, ale na tą mapę, nie oszukujmy się, że to musi być ta mapa, bo na inną to raczej większego sensu nie będzie. W tej mapie nasz kiełek oczywiście się sprawdzi. W tej mapie on się sprawdzi. Niewinne. <laughs> Jest, jest, jest. To mamy wygrane, to mamy wygrane. To naprawdę już mamy wygrane. Oni nawet na czas nie zdążą. Eee, bum.
Jest, pach, pach, pach. Jeden strzał, Janetka odpaliła swojego ulta i jest rozwalony safe. I w tym momencie jest tak na dobrą sprawę jak najbardziej na plus dwa. No dobra, gwiazdą gry nie jestem, nie mam najwięcej obrażeń, nie mam najwięcej leczenia, ale chyba sami widzieliście, że na tą mapę gra kiełkiem sens jakiś tam ma. Dobra, zobaczymy, jak to będzie wyglądało w przypadku innych rozgrywek. Co, zbiór klejnotów? Dobra, niech będzie zbiór klejnotów. Pobawmy się w zbiorze klejnotów. Następna będzie zadyma pięć na pięć. Ja jestem Mikaty, was serdecznie zapraszam do subskrybowania kanału, komentarzy, łapek w górę. Jeżeli jeszcze nie daliście suba, to na co oczywiście czekacie? Dojeżdżamy do pięciu tysięcy subów. Jak to osiągniemy, naprawdę będę przeszczęśliwy. A jak zostanę twórcą? Ho, ho, ho. Nie ma takiej siły. E, nie no, jest taka siła oczywiście, że jest. Bardzo chciałbym zostać twórcą. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Eee, bum. No dobra, tu może być różnie. Znaczy tak, generalnie ten tryb jest dosyć specyficzny. Tutaj naprawdę łatwo nie będzie. Eee, łatwo tu nie będzie. Zastawiłem się, ale tutaj Ems dała... Nie, to nie jest Ems, to Sandy. To był ult Sandy akurat i tutaj z tym nic nie zrobimy. A Baz jeszcze... Nie, nie, to jest Ems, to jest Ems. Nie, to Sandy, to Sandy, przecież mam Sandy, wiem, jak ult Sandy wygląda. Mikaty, no co ty. Ale dobra, no tutaj widać, że się nie sprawdza. <laughs> Zamknęliśmy baza w tym, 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 boom. E, bierzemy klejnoty, tak, można powiedzieć mikaty, ale błąd. E, twój ult zostawił wejście do, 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 do pola, gdzie są... No, gdzie są e, diamenty, ale ja się tym nie przejmuję. Ja chcę tylko wam pokazać, czy jest sens brania zadymiarza o tym imieniu na ten tryb i czy jest sens. No chyba nie ma. No chyba tu sensu zbyt dużego nie ma. E, wam powiem szczerze. O, tutaj zamkniemy. Dziękuję bardzo. A ktoś pomoże? Czy Mazowsze? Pomoże ktoś? Nie, Mazowsze. Okej, dobra, fajnie. E, koniec rozgrywki, ale tak na dobrą sprawę tego się spodziewałem. Najlepsza akcja oczywiście należy do mnie. <laughs> Żartuję, pewnie, że nie należy do mnie. Eee... <laughs> Zero killi, ale zobaczcie, tak na dobrą sprawę nawet nie mam, z całej drużyny mam najwięcej obrażeń. E, gdzie ja mam dwadzieścia osiem tysięcy, Bibi dwadzieścia jeden, ten nowy zadymiarz dwadzieścia pięć. No tam w zaokrągleniu w dół, tak? Eee, tak więc czy jest sens brania tego zadymiarza na ten tryb? Oczywiście, że sensu nie ma. Ale tak jak powiedziałem, na ten napad z tą mapą, z tą, konkretnie z tą mapą sens jest, tak? E, zadyma pięć na pięć, nie lubię zadymy, nienawidzę zadymy, dlatego pokażę wam zadymę. Co z tego będzie oczywiście zobaczymy.
O ile w piłkę nożną sam lubię grać, lubię oglądać, nie no, żartuję. Jo, tej mapy nie widziałem, tej mapy nie widziałem. Jestem bardzo ciekawy, jak to będzie tu wyglądało. pięć na pięć, jo, nie grałem jeszcze w zadymę pięć na pięć, a kiełkiem to już w ogóle. Ale dobra, jedziemy. Ja się nie spodziewam nawet, że ta rozgrywka przyniesie nie wiadomo co. Nie spodziewam się, że tutaj będzie super, mega, hiper, mega wow. Gdzie jest ta bramka? Tu jest bramka, dobra. Ej, ale wiecie co? Ultem można zasłonić brameczkę. Można zasłonić brameczkę, można zrobić tak, ciach i tutaj nie podejdzie. Widzicie? Jest sens, jest sens. Jest sens, jest sens, jest sens. Dobra. Yy, jedziemy, ja już tutaj się zrespiłem. Yy, tutaj trochę walimy na oślep. I wiecie co, kiełek to taki zadymiarz, którym raczej auto aima nie ma sensu stosować, bo, bo, bo wtedy w ogóle nie wiadomo, gdzie poleci ten atak. Jest, są tacy zadymiarze, gdzie tylko i wyłącznie auto aim. To są zadymiarze oczywiście na krótki dystans, nie na długi, bo na długi to auto aima no nie ma co. Kieł i przerzucacze też, przerzucaczami auto aima się nie stosuje raczej, tak? Bo tak jakby nie ma sensu. Jo, jedziemy, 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 jedziemy. <laughs> Ja nie mogę. Ile razy muszę ich załatwić, to ja nie wiem. Pam. Ja nie wiem, czemu Spike idziesz w tą stronę. Naprawdę Spike, nie wiem, czemu poszedłeś w tą stronę, gdzie powiedzmy, że o, ból jest A F K. Ból jest A F K, dobra. Niech będzie. Niech będzie, a ty byku jeden, kto przygotowywałeś się na odpalenie ulta. <laughs> Co, gonisz mnie? Dobra, goń, no spoko, jest zero zero, <laughs> jest zero zero. czterdzieści sekund do końca, coś czuję, że tu będzie. Ja, Lisek strzelił gola! Dziękujemy ci, Lisek, za to wszystko, co dla nas zrobiłeś. Strzeliłeś gola, jesteśmy ci wdzięczni naprawdę niezmiernie. Zaraz tutaj zastawimy się ultem. Zastawimy ultem bramkę. Pam. Hehehe. Ej, zniszczył mojego ulta. Nie wiedziałem, że się da. Nie wiedziałem, że ten żywopłot da się zniszczyć. Widać, da się. Okej, dobra. Eee, idziemy do przodu, idziemy do przodu, idziemy do przodu. Patrzcie, moje ataki w ogóle na razie w nic nie trafiałem. No to nie jest takie proste trafić tutaj tym atakiem. Nie ma sensu, nie ma opcji, nie ma opcji, nie ma opcji. Dobra, bardzo jestem ciekaw, ile zadaliśmy obrażeń, ile zadaliśmy killi. E, najlepsza akcja, oczywiście mnie tu nie ma, bo to kiełek.
trzy kile, Edgar dostał kudosa. Eee, jak wychodzi z obrażeń? Wiecie co, nie najgorzej z obrażeniami. Eee, Griff trzynaście tysięcy, to jest taki trochę wstyd dla tego zadymiarza. Ja mam czterdzieści jeden tysięcy, trzy kile, Edgar ma trzydzieści pięć tysięcy, siedem kile, ale to akurat wiadomo. E, dobra, nie mam najwięcej obrażeń, bo najwięcej obrażeń ma Spike z drużyny przeciwnej, ale powiem wam tak, pod względem obrażeń to ja jestem na drugim miejscu. E, czy jest to wstyd? Wydaje mi się, że to nie jest wstyd, więc akurat na tego typu rozgrywki e, wybranie tego zadymiarza może mieć jakiś sens. E, dobra, ja jestem Mikaty, was serdecznie zapraszam do subskrybowania kanału, komentarzy, łapek w górę. Dojeżdżamy do pięciu tysięcy subów. Bardzo bym był wdzięczny, jakbyście ten film obejrzeli do końca. Na razie trzymajcie się, bajo.